Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku w grze Pharaoh A New Era. Dzisiaj jest to już bodaj czwarty epizod z misji Sautyn, mam również nadzieję, że ostatni. I będziemy oczywiście kontynuować budowę piramid, którą zaczęliśmy już w poprzednich epizodach. Populacja, jak widzicie, mamy już mnóstwo. Miasto ogólnie się dosyć trzyma, więc tak naprawdę zostanie nam zbudowanie tychże obiektów. No i pilnowanie też sakwy, żeby nie zbankrutować, bo jak wiadomo w tej misji z pieniędzmi jest kurde różnie. Ale wszystko wyjdzie oczywiście w praniu. Na starcie widzę, chciałem Cię prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i napisanie jakiegoś komentarza, żeby pomóc mi w rozwoju tego kanału. Z góry za wszystko dziękuję. Zapraszam również na live'y, które się wieczorami odbywają i cóż, lecimy, nie? Z tematem, zobaczymy, jak to wygląda. Jak to wygląda. Te, tutaj mamy te... Czemu wy się nie rozwijacie? A, bo nie macie trzeciego, trzeciego typu żywności. A tu atrakcyjność mu się nie zgadza. Okej, okej. Dobra, dobra, no to będzie trzeba kombinować, nie? Distant battle, ta? Dobra, to wysyłamy żołnierzy oczywiście. Tych, tych, tych i tych. To są te bardziej doświadczone jednostki, to one mogą sobie na spokojnie pojechać. E, zobaczmy, jak to wygląda w ogóle ten. Kultura nis... Oj, pożar! Oj, oj, oj. Oj, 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 trzeba to ogarnąć. Co tu się pali? Szkoła żonglerki, okej. Trzeba będzie kulturę ogarnąć. Szkoła żonglerki, tak? Proszę bardzo. Płótna chyba mamy dosyć, to co widzę. Lnu mamy dużo, granatów mamy dużo. Piwo jest, no dobra. Czy my wszystko importujemy, tak być powinno? Tak, wszystko jest importowane. Super. No dobra, to pozostaje czekać chyba tylko tak naprawdę na skończenie budowy, nie? Ogólnie teraz tak, yy, zmienia się trochę formuła odcinków generalnie i nie będzie dwóch odcinków w tygodniu, będzie tylko jeden, za to będzie on pewnie trochę dłuższy, yy, ponieważ chcę mniej materiałów wrzucać na kanał, wiecie, zamiast wrzucać codziennie, będę wrzucał co dwa dni, yy, więc yy, ten epizod również będzie takim tego typu przykładem. Jeżeli po, po prostu jeżeli skończymy tą e, misję, to odcinek będzie króciutki, prawda? I w następnym odcinku zajmiemy się nową misją od początku, bo nie chciałbym też zrobić tak, że w jednym odcinku będą dwie misje, no bo nie, nie chciałbym w ten sposób e, mieszać, prawda? Dlatego dzisiejszy odcinek poświęcimy na e, dokończenie budowy piramid i ogarnięcie również kwestii tam z kulturą i tak dalej, i tak dalej. Dobra, e, ile my musimy tej kultury mieć? siedemdziesiąt. Dobra, bo populację mamy, nie? Tak, populację mamy. Tu wszystko jest. No dobra, no to dom scenetów w porządku, tancerze. Dobra, no to lecimy z tematem w takim razie, trzeba to ogarnąć. Yy, I będzie święty spokój, nie? Tutaj za bardzo tego nie upcham. Trzeba na, na tym brzegu tu to poupychać, mi się wydaje. Chociaż dobra, spróbuj wcisnąć to tutaj. Trochę tu zmieszczę. Yy, damy tu pawilon, oczywiście. Damy też placówkę i remizę już na starcie. To chodzi. Yy, Eee, git. Eee, dla, dla, ten, dla muzyków sceny. Damy z dwie. To bardzo. Jeszcze, jeszcze jedna. Dobra, wygrali, super. I teraz dla żonglerku, dla żonglerów jeszcze sceny. Foreign City Conquered, okej. Elegancko. Damy tutaj straganiki. Czy jakkolwiek się to nazywa. Jeszcze jeden się przyda. I jeszcze będzie chyba jeden dom senetu trzeba dać, wiecie? Się wydaje. Dobra, e, teraz tak. Trzy szkoły żonglerów, z dwa konserwatoria musimy tu dać. Szkołę tańca musimy tu dać gdzieś. Usuń to. Tutaj szkołę tańca. Tutaj konserwatorium. E, I daj również jeszcze dwie placówki. I dwie remizy. Dobra. Tutaj chłopaki widzę rosną. Trzeci typ żywności potrzebujesz ty, ty masz wszystko, a ty potrzebujesz, aha, atrakcyjności. Ale myślę, że jak ten dom podskoczy, to ten też będzie mógł jeszcze podskoczyć. Zresztą zobaczymy. Chyba tu jeszcze mogę posąg dać, nie? Jeszcze? Ci bardziej nie jestem w stanie. To jest maksimum. O! O! No. W ten sposób wyciągnie maksimum. Dobra. Elegancko. Super, super. Eee, tutaj ta dzielnica jedzie na mięsie, nie? Tutaj wszystkie domy są praktycznie wypełnione mięsem po brzegi, więc całe mięsko będzie szło tutaj już teraz. Przynajmniej tak być powinno, bo... O, tutaj widzę, że chłopaki mają już wypełniony dom po brzegi mięsem. Dobrze, to powoli się będą one uzupełniać. Dlaczego tu jest len? Ej, wow, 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 stop. Na, wap na wapień miał być magazyn. <laughs> Chłopaki, ja tu nie chcę innych rzeczy mieć. Dobra, kolejna dostawa mięska do w ogóle ile hajsu mamy teraz? Co jest? Jakim cudem ja tak się ten głowiłem z tymi pieniędzmi ostatnio? Chyba że z podatków teraz tyle hajsu wpada do miasta i dlatego teraz to wygląda, nie wiem. Nie mam pojęcia w sumie. Ale dobra, wiem jedno, że budowa piramid powoli idzie. Powolutku to idzie. Dlaczego wy nie jedzie? Aha, bo są pełne te magazyny. Okej. No dobra, tu jest siedem <laughs> magazynów, no to nie muszę się bać o żywność. Może ich nawet zalać, się nic nie stanie. Bogowie w porządku? Apatyczny Ra jest, widzę. No dobra, coś ogarniemy. Proszę bardzo, dla Ozyrysa zbudujemy kilka kapliczek. No i dla Seta też, żeby było porówno, nie? E, jak kultura? E, jest, siedemdziesiąt. Okej, dobra. To teraz pozostało tak naprawdę zbudować te piramidy, nie? Ta już jest prawie skończona, tu już niedużo cegieł pójdzie, widzę. Właśnie, cegły, cegły, cegły. Eee, importujemy cegły, jak mam tyle hajsu, to lecę z importem cegieł, żeby budowa szybciej pójdzie. Nie ma co czekać. Nie ma co czekać, tylko trzeba budować. Przynajmniej szybko to pójdzie. Eee, dobra, kolejne pieniążki wpadły, super. Proszę cegiełki, proszę cegiełki. O! Jeszcze ten dom tylko nie potrzebuje mięsa. Eee, a, no ten już praktycznie mięsa nie ma, to też będzie trzeba jeszcze ogarnąć, ale widzę, tutaj się uzupełniają zapasy, więc niedługo te domy będą wypełnione. Te trzy już są. No ten tu jeszcze ma mało.
A tam, najwyżej będę sobie tak oscylować, nie? A to nie jest już problem. E, to już nie jest akurat problem za bardzo. Dobra, tu budowa postępuje. Tutaj już kładą, kończą. Nie, już jadą czwartą, przepraszam, chciałem powiedzieć, że kończą trzecią. To już jadą czwartą warstwę. Także, także fajnie. Eee, także bardzo fajnie. Czy mógłbym zboostować jeszcze produkcję cegieł? Może bym mógł. Damy ten, e, gildię murarzy i ten. E, i cieśli. Damy dwie te, kilka tych. Stand battle, okej, zaraz to ogarniemy. Eee, jeszcze Stonemasons z dwie chociaż. No i placówka, nie? Żeby nam się to nie spaliło. Dobra, i wysyłamy żołnierzy. Proszę bardzo. Okej. Bogowie są w porządku. Bogowie są zadowoleni. Bardzo dobrze. E, budowa powinna postępować teraz jeszcze troszkę szybciej. No, tutaj do, świeża dostawa cegieł właśnie przyjechała, zauważyłem. E, więc, więc elegancko. No te domy mają bardzo dużo mięsa. W bazarach jest mięso? E, tu jest, tu jest i tu jest. No i dobrze. Bardzo dobrze. To znaczy, że całe mięsko będzie szło tu, praktycznie teraz tu. Ten dom ma, ten ma, ten ma i ten ma. Dobra, zwycięstwo w bitwie, bohaterowie wracają. Super. Bardzo mnie to cieszy. E, czy mamy jakieś miasto może nieblokowane jeszcze, z którym możemy handlować, czy nie bardzo? Nie, handlujemy ze wszystkimi. Dobra. Niechaj będzie i tak. Odbiliśmy miasto Hes. Miasto Hech. Hechech. Śmiesznie. Powiecie hech. Mm, e, dobra. Jeszcze teraz jedna warstwa cegieł będzie tutaj i tu już pójdzie sam wapień jechał wtedy. Także ta piramida już jest praktycznie skończona. Ta już to jest tak w połowie, bym powiedział. Czy jakoś to idzie powoli. Bardzo fajnie. Ogólnie jest, jestem zadowolony z tego miasta, nie ukrywam. Bardzo fajnie jest tutaj na jednym brzegu prawie wszystko pochowane. No poza tą jedną piramidą, którą musiałem, da musiałem dać tutaj na północy już, już nie miałem gdzie. Eee, kilka te cegielni, to jest ta przetwórnia diamentów. No i tutaj tylko ta flota, nie? Więc tak naprawdę wszystko jest, prawie wszystko jest na tej jednym, na tym jednym brzegu, nie? Upchane. O, tu już są, jest pełny ten dom, jeden. Jeszcze ten musi dostać mięso i będzie, i będzie komplecik. A tutaj kolejna dostawa mięska widzę była. I tutaj chyba idzie z bazaru. Tak, idzie z mięsem znowu. I tu jest kolejna towar, dostawa mięsa. No, chciałbym, żeby ten piąty dom tutaj wskoczył już, nie? Ten jest pełny, ten jest pełny, ten prawie i ten prawie. Dobra, te dwa są już pełne. Jeszcze ten się uzupełni i reszta pójdzie tutaj. Okej. Lada chwila powinien być pełny ten dom. Super, super, super. Już piątą warstwę kończą. A tutaj już będą jechać same warstwy z wapieniem. Tutaj też powoli lecą z, z robotą. Bardzo dobrze. Hmm, czekamy na ten dom. Ja chcę, żeby ten dom wskoczył, nie? Na e, odpowiedni status. Dobra, kolejna dostawa mięska. Wskaźniki się zgadzają. Tylko nie, mam odpowiednie królestwo, ale chyba zrobimy festiwal dla Ra.
Być może nam on trochę zboostuje ten wskaźnik, by się przydało. No i w ostateczności wyślę datek, nie? I tyle, więc wiecie, to nie jest też jakiś tam problem. Eee, mamy dużo pieniędzy, to możemy sobie na to pozwolić. Jeszcze, jeszcze pięć warstw z cegłami tu będzie, chyba, z tego co widzę. To jadą z wapieniem dalej, elegancko. Bezrobocie mamy niskie, więc fajnie. A, nie może, okej, no to to mnie nie obchodzi z tym handlem, no ale może być również i to. Jest! Wskoczył! Jest piąty. Dobra. Elegancko. Mamy wszystkie pięć domów na najwyższym etapie rozwoju w końcu. Super. Bardzo mnie to cieszy. W ogóle zobaczcie, ile z podatków nie wchodzi. To jest porąbane, nie? Ile te domy dają z podatków. Także mówię, jak budujecie miasto, jak budujecie miasto i macie możliwość oczywiście zbudowania jakiejś bogatej dzielnicy, bardzo bogatej, to idźcie w to, bo wiadomo, zainwestujecie sporo, ale wtedy macie, e, że tak powiem, takie bezpieczeństwo, nie? Taką poduszkę finansową co miesiąc. Zawsze te kilka stówek e, więcej jest, nie? Jak nie, jak, jak, nawet nie, jak nie tysiąc, zależy też jaka duża ta dzielnica. Czekajcie, ile to miesięcznie jest? jedenaście sześćdziesiąt cztery, no sto czterdzieści debenów jeden dom. No to te pięć domów generuje mi siedem stów e, miesięcznie, nie? To jest bardzo dużo. Dlatego warto rozbudować domy do maksimum jakiego się da, nie? Na daną misję. Wiadomo, w niektórych misjach nie można, no bo nie macie na przykład zasobów do tego, nie? Dlatego mówię, że jeżeli można, to warto to, to warto to robić. E, mamy od cholery cegieł już, to znaczy, że już jest ich za dużo, no ale dobra, będziemy kupować, w sumie nie zaszkodzi. E, bezrobocie nam spada, to znaczy, że miasto zaczyna się robić stare. No dobra, tu tych murarzy nie potrzebujemy w sumie. To możemy wywalić te gildie. Już jest lepiej, będzie jeszcze lepiej. Możemy z dwie cegielnie jeszcze wywalić. No i mamy siedem procent, no i już, już jest okej. Dobra, dawać mięsko, tutaj mięsko, bo te, te chłopaki, żeby nie, nie spadł, nie spadła ranga domu znowu, nie? A, bo tutaj zalało, oj, oj, oj. Poczekać, aż Nil, o, się cofnie, dobra. Możecie jechać z cegłami. Możecie jechać już z powrotem. To ładnie wylał, kurde. Raz na jakiś czas tak właśnie wylewa, nie? Że... O, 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 o! O to mi chodziło. No, dziewięćdziesiąt. <laughs> Teraz to mi pasuje, nie? Ten wskaźnik, elegancko. Bardzo ładnie. Eee, dobra, kolejna warstwa wyłożona. Jeszcze tutaj z wapieniem muszą dojechać. Powoli to idzie. Ja zaraz skończą tą piramidę już praktycznie budować. O, mięska już macie trochę więcej. Ten jest pełny, ten jest pełny, ten jest pełny, ten jest pełny. I ten też jest pełny. No, no. Teraz już jest dobrze, nie? Jak już wszystkie domy są pełne, to jest elegancko. Jeszcze sto! No i pięknie. To mi się podoba. Uwaga, kolejny wylew. O, tym razem drogi nie zalało, więc spoko. Mogą tutaj chłopaki dalej budować sobie. Elegancko. To mi się podoba. To mi się bardzo podoba. Znowu? Chłopie, aż tak nie musisz mi słodzić. Rano, spokojnie. Nie żebym narzekał. O, i ty chcesz znowu czymś handlować więcej czym?
Eee, a, znowu tą słoma. Nie, to jest chyba zbugowany event, bo ja już nie wiem, który raz jest ten event z tą słomą, nie? Eee, <laughs> znowu. Chłopa pogięło, ty. Chłopa pogięło do reszty, nie? No spoko, nie? Jakbym miał niskie królestwo, to by mi się to przydało. To wy nie chcecie z tym wapieniem tutaj jechać? No, jedzie. Jadą chłopaki. No, proszę mi to dokończyć tu. Czy ja jeszcze potrzebuję cegieł? Kupować? Nie. Proszę nie kupować mi cegieł już. Mamy już tak dużo cegieł, że nie potrzebujemy. Mogę cegielnię skasować swoją drogą, bo już mi bezrobocie znowu spada, także cegielnię wywalmy w cholerę już po prostu. Eee, magazyn na słomę możemy skasować. Proszę tu słomy już nie kupować, bo już tego nie potrzebuję absolutnie. Również te cegielnie usuniemy. Dobra. No i się nam zwolniło parę procent populacji, superacko. Mamy jedenaście procent, więc elegancko. Eee, nie musimy się martwić znowu o to, że będzie problem z pracownikami. To najważniejsze. Się społeczeństwo pewnie starzeje, nie? Nie, gdzie tu jest cenzus? Tu jest. O, no, no, starzeje się społeczeństwo, a nie ma zbytnio młodych ludzi. Dlatego trzeba kończyć te piramidy i iść w cholerę, nie? Stąd, bo już no, zacznie się kwas, jak się to będzie dłużej trzymało. Tutaj chyba kończą już. Tak, tu już cegieł więcej nie będzie. Sam wapień już jechał, to pójdzie szybciej. Trzeba więcej kopalni wapienia dać. Te obozy pracy już stąd... Dobra, niech jeszcze są. Tych cieślów już tutaj nie potrzebujemy. Eee, trzeba dobudować kopalnię wapienia tutaj. No kurde, chociaż nie, bo ja mam już tutaj sześć. Dobra, to nie sprzedawaj wapienia po prostu. Do not trade. Potrzebujemy go więcej, żeby ta budowa szła szybciej, nie? Wywalmy jeden magazyn. No, tutaj niech sobie wykują tą piramidę i wtedy te gildie też już wywalę w cholerę. Tych glinianych też już nie potrzebuję, no bo w sumie na co? To to proszę usunąć. Dobra. Mamy cztery yy, przetwórnie ceramiki, no one mi nara- dają radę spokojnie, nie? To też tu wywal. O, no i elegancko. No i niestety znowu <laughs> odcięło nam dostęp do piramidy, jak widzicie, więc chłopaki muszą chwilę sobie poczekać. Ale dobra, tutaj już wykuwają w najlepsze, bardzo dobrze. Eee, tutaj proszę wykuć tą piramidę do końca. Kurde, trochę mało tych e, gildii jest chyba, wiecie? No ale już trudno. Powoli sobie robią, bo to i tak zanim skończą budować te piramidy, to jeszcze trochę zejdzie. E, o, wapienia jest teraz więcej, to dobrze, to dobrze. Bardzo dobrze. Tutaj chłopaki jadą z wapieniem, jadą też z cegłami, ostatnimi dostawami cegieł swoją drogą, już więcej tych cegieł nie będzie e, potrzebne. E, także te magazyny również będzie można już zaraz skasować. E, tylko niech tutaj ogarną to do końca i potem te magazyny od razu wywalimy. Te chłopaki jadą już z cegłami, widzę. Eee, tak jest, tutaj kończą. Dobra, zero, zero. Dobra, no to wywalamy magazyn z cegłami. Proszę bardzo. Te obozy pracy są tu już niepotrzebne. Eee, ten magazyn też możemy już wywalić. Eee, a te cegły niech sobie już tu zostaną na pamiątkę. Eee, także troszkę tutaj miejsca jeszcze zwolniłem. Bo jak widzicie znowu, mamy znowu trzynaście procent tylko i znowu to odcięło w ogóle, co jest ty? Jakie my wylewy wody mamy ostatnio? What the hell? Spoko, nie? No niech to będzie. Lećcie tutaj na budowę, chłopaki. Lećcie tutaj.
Mam blokadę przesunął jedną kratkę. Tutaj dam gildię cieśli jeszcze jedną. Jeszcze kilka, jeszcze kilka gildii tu powinien dobudować, mi się wydaje. No, murarzy już nie potrzebujemy, nie? No nie, murarzy już nie potrzebujemy, to wywalimy murarzy. I damy samych kamieniarzy. Eee, Stonemasons. Dobra, no i dobudujmy jeszcze kilka tych gildii. Eee, w razie co, żeby się tutaj nic złego nie stało. I elegancko. Dobra, mamy siedem procent bezrobocia już tylko, nie? Znowu. Także widzicie, no to nie jest, to nie jest łatwa sprawa, bo tutaj strasznie jedzie w dół, nie? Ta populacja. Będzie trzeba gdzieś tu ogarnąć ludzi skądś. No mogę jedną gliniankę jeszcze wywalić. Nawet dwie. Te, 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 te gildie będę mógł zaraz skasować. Jak tutaj dokończą wykuwanie. Mm, no i tyle, nie? Lnu jest za dużo chyba nawet. No znowu zalało. Za dobre te wylewy są teraz. Wy-, usuńmy jedną farmę. A tu wykujcie do końca. Kurde, ile ceramiki schodzi, ty, co jest? A niech schodzi. Dobra, macie skończoną. Usuwamy te gildie. Ogro-, ogrodźmy to ogrodami, niech sobie tak stoi. Proszę bardzo. No, gitara. Jedna piramida gotowa. Lecimy dalej. Mamy już sześć procent tylko, nie? Niedobrze, niedobrze. To trzeba się spieszyć, naprawdę, bo się zaczyna robić źle. Dokończę tą budowę jak najszybciej, bo zaczyna się robić, kurde, lekki kwas, wam powiem. Jeden obóz mogę skasować, na pewno. No te kopalnie już mogę usunąć z trzy. Na pewno mogę, możemy to zrobić na spokojnie. Mamy już osiem procent, także jest git. E, w razie co jeden magazyn jeszcze usuniemy jakiś, będzie w porządku. E, znowu zalało, nie? Ja nie rozumiem, co tu się dzieje z tymi wylewami teraz. No spoko, niechaj będzie. Niechaj będzie. Tutaj zaraz skończą tą jedną piramidę budować i będą musieli ją jeszcze tylko, yy, wykuć. Będzie gotowa, także, także lecimy z tym. Dobra, woda puściła. Elegancko. Zobaczymy, ile znowu bezrobocia nam spadnie. cztery procent tylko, ty. Yo! Aż tak? Kurde, ty. Niedobrze. Tutaj są dwa roczniki, widzę, takie dość obfite, ale tutaj mnóstwo ludzi nam ubywa, nie? Oj, oj, oj. O, mamy, trzeba kombinować. W razie co mam patent na to, taki dosyć yy, gwałtowny, ale no jak nie będzie innego wyjścia, to to zrobimy, a mianowicie po prostu usunę jedną dzielnicę na chwilę i zasiedlę nowe domy, nie? W ostateczności będzie trzeba to zrobić, jeżeli nie będzie innego wyjścia. Eee, możemy jeszcze jeden obóz pracy skasować. Chociaż dwa lata, niech jeszcze pociągną. Tutaj już kują, dobra, tu już kują chłopaki. Super, kujcie, kujcie. Kujcie żelazo, póki gorąco, nie? Najwyżej jakąś mini dzielniczkę sobie zbudu-, dobudujemy gdzieś i, i tyle. Tu zmieścimy dom na przykład. Eee, tutaj zmieścimy jeden domek, tutaj zmieścimy dwa domy. Um, tutaj zmieścimy dom i niech jest tyle, nie? Nie wiem, co innego mógłbym tu jeszcze zrobić, tak szczerze. Dobra, tu jest ostatnia dostawa wapienia. Jeszcze jedna warstewka będzie. Dobra, usuwamy kopalnię. Nie będziemy tego wapienia sprzedawać, no bo sobie na cholerę. Yy, magazyn wywal. Dobra, dwa procent jeszcze mamy, okej. No dawać, dawać, wykuwać to. Ruchy, ruchy. Ruchy, ruchy, chłopaki. Bo tutaj nie ma czasu. Tu już trzeba kończyć tą budowę. Dobra. Dojechał wapień. Będą wykuwać. Okej. Eee, won, won.
Eee, czy to tu potrzebujemy? To centrum regulacji? Nie wiem, tak szczerze, no ale dobra, niech se jest na razie, nie? W ostateczności jeszcze te budynki możemy wywalić. Możemy jeszcze jeden obóz pracy skasować na pewno. Wywalmy może to. Mamy pięć procent znowu, dobra. Mówię, no usuwam już to, co się da, nie? Żeby mieć tych pracowników, jeszcze mieć skąd brać. Kultura się trzyma na razie, ale może spaść, bo, yy, bo mamy ten dom Senetu, ale dobra, może się utrzyma jeszcze jakiś czas to. Dobra, wszyscy będą tutaj chodzić. Okej. Wykujcie ją do końca. Wykujcie ją do końca i będzie spokój. Jeszcze potem szybko wykują tą ostatnią i będzie gitara. Increase trading, okej. Okej, bro, no problem. I got this. Um, dobra, ile mamy? Potrzebujemy pracowników. Już. Ja pierdzielę, ty. Dobra, ta jest skończona. Eee, ta jest skończona. To niech jest. Eee, ja pierdzielę. Hmm. Czemu ludzi ubyło? Dlaczego ludzi ubyło? Co tu się stało? Czekaj, czekaj. Nie, tutaj wszystko jest w porządku. Co się stało gdzieś? Tu jest. Nie macie jedzenia? Jakim cudem? Ten nie chce urosnąć, dobra, to rozumiem. Czekaj, to masz to. Dziwne. A ten to ja nie wiem, dlaczego nie chce. Już tu baba z bazarów przechodzi regularnie. Jakby, come on, ziomek, co jest? To wy granatów nie macie? Dlaczego? Co tu się dzieje z tą dzielnicą? Coś dziwnego się tutaj dzieje, ty. Co tu się dzieje? Czekajcie, może jakąś drogę tu połączymy, jakby się dało. Usuńmy te dwa budynki. W sumie już teraz to i tak nie jest potrzebne. Eee, żeby mieli bliżej. Coś mi tu kurde nie gra. To wywal. Dobra, kończę tą budowę, bo już naprawdę zaczyna się robić kwas. Skończymy tą misję i będzie spokój, nie? Się zaczyna robić kwas powoli, wam powiem. Dobra, już kończą powoli, na szczęście. Jeszcze przedostatnia warstewka. Dobrze, i ostatnia. Bo za długo już miasto jest, wiecie? Miasto się postarzało. Dobra, mamy to. Udało się. Udało się. Na styk, ale się udało. Nie musiałem niszczyć. Dobra, więc następną misją będzie... To jest chyba Byblos, nie? Bo jest chyba tak, to jest Byblos. Następną będzie Byblos. Jak widzicie, nasze wymagania to będzie sześć tysięcy ludzi, sześćdziesiąt kultury, czterdzieści dobrobytu, trzydzieści jeden monumentów, będą trzy obeliski do zbudowania, w tym jeden duży, oraz wysoki wskaźnik królestwa, więc ciekawie. A misją pokojową będzie Baki, czyli dziesięć tysięcy ludzi, siedemdziesiąt dobrobytu, siedemdziesiąt kultury, trzydzieści dziewięć monumentów, będzie mauzoleum i dwie piramidki i aż osiemdziesiąt pięć królestwa, nie? Więc no grubo, grubo, nie? A tutaj dopiero jakie wymagania są w Hetepsenusret, nie? dwanaście koła ludzi, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem, bo tu jest olbrzymia piramida do zbudowania, mauzoleum i, i ona jest cegieł, nie? Swoją drogą, to jest w ogóle hit. Ale to w przyszłych odcinkach, a w tym ja tobie, widzu, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że miło spędziliś czas na to. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba i cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!